Dzisiaj kolejny raz, czyli trzeci, przetestujemy różne skamy odnośnie G T A pięć. Od stron, które próbują was oszukać, po ludzi, którzy wprowadzają was w błąd, a nawet po śmiertelnie niebezpieczne dla waszego komputera wirusy, na które mogliście natknąć się instalując G T A z jej oficjalnego źródła, bo na pewno wielu z was próbowało. A jak pójdzie mi dzisiaj, czy mój komputer spali się? Oglądaj, aby się przekonać. No i witam was, widzowie, w tej miniserii, ale chyba jej już czas dobiega końca, bo jeżeli tutaj, widzowie, komputer mi spali, to ja robię przerwę od nagrywania. Dlatego, widzu, wystrzel łapę w górę, a ja lecę od razu z tematem. No i widzu, N G F R T Sigma napisał: wejdź na stronę ptoszek kropka p l. Widzowie, zaczynamy z grubej rury. Wchodzę, normalnie, ptoszek kropka p l, ok? Weno walnij trzy razy w spację albo kliknij w ptoszka. Siemano kolano. A co ja kliknę, nie wiem, obok ptoszka prawym?
Samsung Galaxy S sześć.
A, klasik, klasik, widzowie.
Kliknij OK, aby wybrać design zdobędzie silnik.
Klasik, ale wy, ale wy śmieszni jesteście, zabawni.
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego.
O Boże, ale gówno to jest. Fajny wirus, widzowie, ale z tego co wiem, on jest niegroźny. Jakby ptoszka już znałem, stąd moja reakcja, ale jest tutaj kilka wirusów, których naprawdę nie spodziewacie się, co zrobią, więc oglądaj, gościu, do końca. Ta, ale ty, Arti, weź, weź spier... I uwaga! Kolejne skamy Pawelec jeden dwa trzy przesyła. G T A pięć po rosyjsku, gościu. Normalnie tak o. Chciałeś G T A za darmo w poprzednim odcinku? Teraz pa, pięć tysięcy lajków, cholera wie ile milionów wyświetleń. Tu coś piszą, pewnie przepis na bigos po rosyjsku cyrylicą. Nie wiem. E, co ja mam tu kliknąć? To chyba klikam. To brzmi jak kartel, widzowie. To się obawiam. Czy mam zamknąć kartę? Mogę tu napisać opinię? sto cztery giga. Ripak, or i gruba. O Jezus, widzowie. Ja już wam powiedziałem, że ja nie będę pobierał co każdej kopii G T A pięć, żeby dostać, nie wiem, na końcu pobierania zapłatę. W sensie, że muszę ja zapłacić za to. To, to, to się mija z celem, ale w sumie po tylu latach G T A idzie skrakować w wersji single. Na pewno. Pamiętam, jak byłem kiedyś gówniarzem, widzowie, i szukaliśmy właśnie kraków.
Gratulacje, użytkowniku.
Jezus Maria.
Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone sześć S, PlayStation cztery lub Samsung Galaxy S sześć.
Co to jest za gówno? To jest ptoszka.
Kliknij OK.
Dobra, ej, dobra. Widzu, który podesłał ptoszka oficjalnie, you made my day. Widzowie, gość, którego niku nawet nie umiem odczytać, który pisze jakby, nie wiem, żył w dziewiętnastym wieku i uploadował na Nokii trzy trzy siedem, widzowie, napisał: ej, smutno mi się zrobiło. Zrobiło po wczorajszym o idycy z Samuów. I widzowie, podesłał mi Grand Criminal Online Sandbox na telefon. Ale teraz chyba wszystko to, na co czekaliście, czyli wirusy od widzów odnośnie G T A pięć. I tutaj, widzowie, shoutout dla Kacpersona, czyli widza, który podsyłał w poprzednim odcinku, bo zobaczcie, co my tutaj mamy. Dwa wirusy do otworzenia. Robloxy. Coś dziwnego. Zaczniemy od tego. Dobra, widzowie, klikam w to. Nie wiem, co mi ten widz przesłał. O, o Jezus Maria, widzowie, tych stronek jest więcej?
No dobra, ale zobaczmy, może ta nam przynajmniej da, widzowie, pieniądze. Powiedzmy, że... Widzowie, co to jest za gówno? Mogę tu zbadać element? Do czego to ma odwołanie? Nie mogę, patrzcie, nawet nie mogę zbadać elementu strony. Kliknijmy help, okej, help nam nie pomaga. Kliknijmy start, musimy wpisać username. O, widzowie, tu jest regulamin tej strony. Aha, to niezły, kuźwa regulamin, ty. No, widzowie, ja to ogólnie klikam se te rzeczy. Fajne regulaminy, widzowie, kontakty. Ja coś mam takie podejrzenie, że to jeden z was, widzowie, zrobił tą stronę na potrzeby tego filmu. Dobra, na Xboxie. You who made this website, I love you. Widzowie, tak zróbmy. I wybierzmy sobie tak. Miliard R P, gazylion, widzowie, wszystkiego. Processing normalnie Michael z Giverą siedzi. W rozdzielczości sto dwadzieścia cztery p. Okej, widzowie. Dobra, to działa tak samo. Ja nie wiem, czemu jeszcze w trzecim odcinku się na to nabieram. No jak debil. A i musiałem sprawdzić. O ile zakład, że będzie tu Opera G X. No kuźwa, a co mogło być innego, widzowie? Wygraj kartę Visa o wartości pięciuset dolarów.
A wyślij S M S, aby pobrać najnowsze treści już teraz.
A widzowie, S M S-y, S M S-y, S M S-iki. Niestety te strony tak na siebie zarabiają w sposób chamski. Polecam zgłaszać takie gówno, widzowie. Licznik skamów. Jeden. No i widzowie, dostałem też drugi link. To jest chyba polski wirus, a jak dobrze wiecie, Polacy nie są głupi. Polska to jest piękny naród, to waży dwadzieścia sześć kilobajtów. Co to w ogóle jest, widzowie? siedem zip. Ja tu chyba nie mam nic, widzowie, do otwierania takich aplikacji. No dobra, pobieramy, widzowie, WinRara. No i widzowie, chyba nie umiem tego otworzyć. Chyba jestem zbyt dużym debilem na to. Próbujmy właśnie, to, to jest napisane w jakimś języku programowania, więc to tak łatwo nie otworzymy. Uuu, widzowie, mamy! Dobrałem się do tego. Memes Clean Destructive. Oh, ho, ho, ho. Co, odpalamy clean chyba. O cholera, widzowie, wprowadź hasło. Jeden, dwa, trzy. Nieprawidłowe hasło. <laughs> No kto by się spodziewał. Ale czemu mam tu mieć hasło? Wypakuj to. Nie mogę, nie mogę. Widz mi nawet hasła nie napisał. Widzowie, pomimo moich starań nie dam rady odpalić pliku od Kacperson. Ale mam jeszcze jeden plik na tym komputerze, który jest od bardzo, bardzo tajemniczego widza i napisał mi on jedną wiadomość. Odpal to na odcinku, więc ja to zrobię. Moi drodzy, a wirus, którego wam przedstawię, to jest wirus No, no Escape, że brak ucieczki. I widzowie, ja nie wiem, co to jest. Data modyfikacji to jest dwudziesty pierwszy rok, to jest czteroletni wirus. Dobra, pierwsze co ja robię, z bombą odłączam neta. Widzowie, wydupcam totalnie ustawienia sieciowe. Nie powinienem w tej chwili mieć internetu na maszynie. Co mam odpalić? Chyba No Escape. Ta aplikacja może zależeć od innych plików skompresowanych w tym folderze. Ta aplikacja uruchamiała się właściwie, zaleca się... No nie no, uruchom. Aplikacja została właściwie uruchomiona. No i co teraz? This malware is no joke. Continue. Tak. Aha.
<laughs> No to... Puh, sayonara, widzowie. Nie, ale poważnie, to jest fake jakiś? To nie jest fake? Bo jak to aktualizacja mi się kuźwa nagle robi? Mm, widzowie, coś tutaj śmierdzi fejurem, śmierdzi fejurem. Często wirusy tak robią. Poczekamy, ja mam czas. Kolki, łyka kolki się napije, o. To był dłuższy łyk. Ale by były ja, jakby mi się na główny komputer to gówno przeniosło. No, e, widzowie, czerwony Windows mi się zrobił, nie wiem, czy tak powinno być. Moi drodzy, ogólnie wyczytałem teraz, że pomimo, że ja to instaluję na wirtualnej maszynie, to mój komputer może również zostać zainfekowany. Jeżeli tak się stanie, to przewalone mam. Gościu, przewalone, Giorgio pięć. Oho, sto procent. No dobra, no spoko. Mhm. Dobra, już widzę pewne zmiany, okej? Nie, nie mogę wpisać nic. Na numerycznej też nie. Aha, okej.
Ułatw korzystanie z komputera.
Okay.
System Windows odczyta i przeskanuje tę listę automatycznie.
<laughs> Widzowie, ogólnie zapytałem czata G P T, jak to ogarnąć. Podaj numer PIN. Widzowie, najgorsze jest to, że nie mogę podać takiego numeru PIN, bo nie mogę kuźwa używać klawiatury. Numeryczna? Nie wiem, jest jakiś skrót klawiszowy na to? Control Alt Delete? Menadżer zadań? No, widzowie, podejrzewam.
Ułatw korzystanie z komputera.
Zamknij mordę. No, widzowie, ogólnie poddaję się. Po prostu się poddaję, no. No escape. Brak ucieczki po angielsku, no. Jeżeli zostawicie tutaj dwa koła łap, to pokazuję wam na tym filmie, jak to wirusa po prostu obejdziemy. Ewentualnie sami stworzymy wirusa z G T A pięć. Oczywiście w celach naukowych, moi drodzy. Ta, ale ktoś, kto mi to podesłał, y, zaliczam to jako scam. Gościu, bo moja wirtualna maszyna już nie wirtualnie maszynuje. No i widzowie, tym samym kończymy z wynikiem skamów bodajże dwa. Już wiecie, czemu to jest ostatni odcinek, jakby? Mój komputer nie komputeruje. A jeszcze przed nami wiele więcej, więc oglądaj. Widzowie, podsyłaliście mi również TikToczki, jak to standardowo w tej serii, i sprawdźmy, czy są one skamem. Pierwsze porady dla początkujących od polskiego twórcy.
Początkujących w G T A Online. Zamiast zbierać na najbardziej, zbieraj sobie na coś dobrego, jak kosatkę, czy może salon gier.
Słuchajcie, mój statement jest następujący.
Ale opresor jest mega dobry i można szybciej przygotowania robić, także no.
Kto co lubi, ja se lubiałem polatać na latającym motorze, nie mówcie, że wy też nie. Widzowie, który wy raz wy mi to podsyłacie?
Że w G T A pięć możesz znaleźć grób C J'a? Zastanawiasz się, gdzie dokładnie i co w nim jest?
Boże święty.
Otóż grób możesz znaleźć w okolicach zaznaczonych na mapie.
Grób C J'a.
W grobie znajdziesz C J'a w trumnie, a na trumnie znajdziesz klucze do jego domu na Grove Street.
Zobaczmy, zobaczmy, gdzie jest grób C J'a. Oho. C J'a znajdę, widzowie, ja pierdzielę.
Gdy dotrzesz do mieszkania, w środku będzie czekał na ciebie Sweet.
Big Smoke! sto procent legit. Ej, aż muszę poczytać komentarze tutaj.
E, jest tam tylko jak wykopać ten grób.
Łopatę trzeba zdobyć, on chyba pokazywał kiedyś, jak znaleźć.
Tak.
Widzę, tak, Blender jeden to jest jakiś Sigma.
Boże, widzowie, oglądam sobie to TikToka i tak pomyśleć, kiedyś to G T A smakowało totalnie inaczej i było takie, wiecie, kurczę, aż się chciało w to grać, nawet się w to online grało. Wow, taki nostalgiczny TikTok, widzowie, broń Boże, żaden scam. Prawdziwe uczucia.
Co nowego zobaczymy czwartego marca w nowej wersji G T A Online na platformie P C, część pierwsza.
Nie wiem, grób C J-a.
Ukryta lokacja z rzadkimi samochodami w G T A pięć. Ta lokacja znajduje się tutaj.
Okej.
Jak przyjedziemy w wyznaczone miejsce, to wjeżdżamy pod dom i skręcamy w lewo do
Okej. No widzowie, znam dokładnie tą lokację i na przykład na fivemie już tutaj prostuję. Uważam i potwierdzam to, że nieczęsto tam się znajdują pojazdy, ponieważ byłem tam milion razy. A jeżeli chcesz wiedzieć, gdzie się respi Zentorno, to już ci mówię. To patrz, widzu, gdzie się respi Zentorno. Aż wszedłem na jakąś tą gierkę, tutaj, dokładnie w tym miejscu, na czerwonym parkingu, na tym slocie. W sumie możemy zagrać sobie w GeoGuessera, zobaczycie, jakim mocnym kotem jestem. Ja tą mapę znam na pamięć. Gościu patera, gdzie ja jestem. Jak ja tu horror nagrywam często. Na od tartaku w lewo, czyli tutaj gdzieś, hop, hop, hop. E, Graf, wanna collab? Proszę bardzo, proszę bardzo. Tak myślałem kiedyś nad takim filmem stricte z G T A pięć, żeby zaprosić na przykład Grafa i powalczyć na takim GeoGuessrze. No przecież, wiecie, no ja już tą grę mam na, nastukane ostro, ale to wie. To jest, widzowie, jeden z tych mostów, ten albo ten. No właśnie, tutaj był. No nie, no to dobra, to jest proste, patera. Przypomnę, że ja na te rzeczy mam dziesięć sekund około. To będzie tu, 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 tu. O, okej, ostatnia runda. Dobra, mega easy. To jest gościu mega easy, bo to jest ta dzielnica. Nie, to jest ta dzielnica i to jest bliżej. Jestem okropny w to. Widzowie, jest ogólnie TikTok, który opowiada o tym, że jak się nudzisz, zrobić, można zrobić zgniatarkę i rzeczywiście to działa zarąbiście na różnych modelach aut i nie wiem, dziwne jest to, że w G T A w ogóle takie rzeczy jeszcze przychodzą. Jo, widzowie, to są te ziomki, których komentowaliśmy na ostatnim filmie. Jeżeli nie oglądaliście, to polecam do drugiej części sobie wrócić. Ej, że oni robią to na online, co? This is how G T A should be played. Tak powinno być rozgrywane G T A. That's right, gościu. Tak powinno być to rozgrywane. A nie jakieś opresory. Ja pierdzielę, widzowie, ej. Aż bym z nimi zagrał, tak szczerze. Fajne, fajne, fajne. Ej, widzowie, sprzedam wam ciekawostkę, ja nigdy G T A pięć nie przeszedłem. Ani G T A cztery, ani żadnego innego G T A. Ja tylko w sumie w piątkę grałem. W San Andreasa może kilka razy na jakimś P S P Vita, czy to w ogóle jakieś inne G T A było. Nigdy nie przeszedłem tej gry. Porąbane, co nie? Nie znam zakończeń w ogóle. Nie znam tej fabuły. Ja wiem, że jest Franklin, Trevor i Michael. I jeden ma głupią żonę. Taką trochę a la Breaking Bad. O nie. Dobra, widzowie, kończymy TikToki. Brak skamu na TikToku. Na TikTokach. To jest wow. Nie do pomyślenia. No ale widzowie, jak to nie TikTok, to co to? No to wtorek, no to automaty, jak to mówi Giorgio, a my we wtorek, w sumie to w środę oglądacie ten film, ale wiecie, ja to nagrywam we wtorek, to Roblox, okej? Wow, wow, jesteśmy na Robloxie i jest tu z nami trzech graczy, mam pistolet, coś tu się buguje i to jest nazwane G T A pięć. Co to jest, R P G?
Jak to leci? Właśnie wysadzam gościa. Dobra, widzę, ej, to jest najbardziej gówniana. To uważam za scam, jakby. What the hell nah. Co to jest za gówno? Widzowie, tu na Robloxie da radę pograć, nie ukrywajmy, nie bądźmy już w bańce zamknięci. Roblox to jest fajna platforma i mówię to serio otwarcie, bo są fajne tryby, są fajni twórcy, ale... Nie, no to, to, to jest jakieś gówno. Jak tu się do auta wsiada? Dobra, jadę, ty, ty normalnie jak na bojówce takie przyspieszenie jest. No widzowie, życie umierać. Mogę rakietę puścić ze środka auta? No kurczę, chyba widzowie nie mogę. Max Verstappen, wychodzę, wychodzę. Więc wejdźmy na Brookhaven R P. Bo tam, moi drodzy, wydaje mi się, że może być coś grubego. Pojazd, awatar, dom, animacje, widzowie, nie ma broni, wychodzę. Jestem prostym człowiekiem, prostym chłopem. My szukamy G T A, G T A to bronie. Emergency Hamburg, widzowie, zobaczmy to. Policjant. Jobs, widzowie, o, i to już wygląda naprawdę fajnie. Drive to the police station. Zobaczcie, jakieś animacje chodzenia. Normalnie se jadę tym pasacikiem, pasacikiem se gościu jadę. Dobra, tylko pytanie, czy to jest podobne do G T A pięć? No w sumie, jakby nie patrzeć, nie no, w sumie to trzeba by było być ślepym, głuchoniemym i wybudzonym ze śpiączki jakieś dwadzieścia lat temu. Patrzcie to. V D M! Potrąciłem gościa na pasach. Policeman! Patrzcie to. Chodzę sobie normalnie na komisariat. Yo! Dobra, jestem zwykłym policjantem. Wali mnie widzowie gość w trąbę. Ja mu nie umiem odpowiedzieć. O, mam, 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 pod C widzowie. Walę do niego z Glocka. Do tego też. Kładź się na glebę. Wracaj tu. Widzowie, to jest policja versus złodzieje. Jakie zarąbiste. Patrzcie to. Cholera, nie trafiłem. Kładź się. Czemu? O, ona widzowie jest śmiertelna. Ta, widzowie, się nie da nic zrobić, to jest chyba policjantka, ale jestem głupkiem. Patrzcie to, wsiadam z jakimś typem chyba. Ta, normalnie jadę z gościem, widzowie, policaj. Symulator niemieckiej policji. Ale zarąbiste sygnały. Ej, nie fajnie to wygląda. Ej, tak szczerze daję tej grze w tej chwili siedem na dziesięć. Jest tutaj co robić. Nie jest to taka obvious podróbka G T A w sumie. Tylko wiecie, jakiś tryb policja versus złodzieje, nie wiem, miasto. Patrzcie, to normalnie ładują do gościa. No my też ładujemy w takim razie. Ta, ta broń to chyba strzela na, nie wiem, kulki jakieś. <laughs> Widzowie, ja to do każdego staram się strzelać. To, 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 to nie, ta broń nic nie robi. Patrzcie, to gość do nas wali! Taseruję go.
Ja jadę w nim, jadę z nim w furze. Dobra, moja ocena tej gry spada. Aha, ale nagle koguta policyjną założył. Patrzcie, to jedzie auto. Lamborghini. Halt, policaj, widzowie. Neymar, widzowie, Neymar wysiadł. Neymar. Neymar, wypadł. Tu się stoi i się kibicuje. Autobus się, widzowie, wdupcył. Rozdupcam autobus, rozdupcam autobus. Nie, totalnie ogarniam, o co tutaj chodzi. Nie, widzowie, wydupcam stąd. To, to, to nie ma to... <laughs> Jeszcze tir się rozdupcył na moich oczach. O, widzowie? G T A pięć but in Roblox one to one copy. Sprawdźmy to. Nie, żartujesz se, żartujesz se, żartujesz se, żartujesz se. Nie. Nie, kuźwa, nie ma opcji, że goście... Nie, ja już wiem, gdzie jestem. Nie ma opcji, że gość... Oh my god. Widzowie, ej, oni utworzyli mapę G T A pięć w Roblox. Ja pierdzielę. I jakie to jest cholernie mocne. To, co się tutaj właśnie, widzowie, stało, rozsadziło mi ber. Goście stworzyli G T A pięć w Roblox. Ej, dosłownie pękam z podziwu, bo jest to pewnie kawał roboty, ewentualnie jakiś, wiecie, map rendering, coś takiego, czy zmapowane, wyciągnięte, przełożone do Robloxa, w sumie tu lua, tam lua. Ci, co znają, to wiedzą, ale nadal to wygląda jak cholernie dużo pracy. Zobaczmy, czy jest tylko ta część tutaj. No i widzowie, chyba mamy tylko tą część, ale zobaczcie! Ej, co by nie mówić. Tekstury, które tutaj macie, ja nie wiem, czy one nie są lepsze niż w G T A pięć. Tak poważnie, między Bogiem a prawdą, widzowie. E, widzowie, tak szczerze, to jest mega mocne i to mi się mega podoba. Ja pierdzielę. Mogę sobie nutkę puszczać jeszcze. <laughs> Ej, zarąbiste. Ej, tak szczerze nie mogę to nazwać skamem, widzowie. Uważam to za dziesięć na dziesięć. Serio, dziesięć na dziesięć. Za to, że jak goście w ogóle odwzorowali tą mapę. G T A R P Roblox Edition. Widzowie, i dla porównania wejdźmy w takie gówno, ja już wiem, co tu będzie. Pewnie mapy mapa będzie kwadratowa cała. O, albo będzie takie gówno. No, widzowie, widzicie, jaki to jest klocek? Normalnie rozwalasz gościa. Potem drugiego. No i się wysadzam. Dobra, nara widzowie, nara, wychodzę z tego Robloxa. A widzowie, a w tym odcinku jak będzie dwa i pół tysiąca łapek, to tworzymy własnego wirusa o G T A pięć i to będzie mega fajny projekt. I postaram się zniszczyć wszystkie skamerskie strony. Tak, żeby nikt z was się nie naciął. I może postaramy się poszukać coś głębiej o G T A sześć, więc jeżeli lubisz taki luźny format, to dziękuję ci bardzo za oglądanie. Ja mogę się też w nim pokazać, jeżeli doceniasz mój dziwny i specyficzny humor, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz. A ja co, żegnam się, widzowie, do widzenia.